Cześć kochani, <laughs> witam Was z lasu. Dzisiaj zamarzamy. Nie no, żartuję. Słuchajcie, witam wszystkich bardzo serdecznie w niedzielnych przemyśleniach. Jestem właśnie na realizacji jednego z moich fantastycznych pomysłów, czyli właśnie gdzieś tutaj wyprawa motocyklem przy minus 14 stopniach. I <laughs> zawsze w takich momentach gdzieś przechodzą mi przez głowę różne myśli. Zastanawiam się nad wieloma rzeczami. Jak teraz, korzystając z tego, że jeszcze nie zamarzł mi telefon, to po prostu chciałem z wami się czymś podzielić. Jak wiecie, teraz na Bitcoinie był naprawdę bardzo ciekawy tydzień. Mocne ruchy. O tym oczywiście Was informowałem. Wielu z Was korzystało, więc gratulacje. Zresztą pozdrawiam wszystkie osoby, które korzystają i też oczywiście wszystkich forumowiczów. I tak zastanawiam się również nad tym wszystkim w kwestii tego, a propos naszego w ogóle osiągania niektórych rzeczy. Jak wiecie bądź nie wiecie, wiele osób gdzieś zna moją historię, czy na live'ach, czy gdzieś w różnych przemyśleniach tym się dzieliłem, gdzie właśnie no zaczynałem, nazwijmy to od zera, tak? Od gdzieś tam nawet chwilowych długów, gdzieś potem, żeby przejść do momentu, w którym faktycznie mogę mieć czas, chęci na realizację swoich pasji, na posiadanie kilku aut czy kilku motocykli, ale po to właśnie, żeby dozować sobie te emocje, realizować się w tym wszystkim, tak? Bo kiedyś o tym mówiliśmy, że nie chodzi o rzeczy, tylko chodzi o to, co one nam dają. To chodzi o to uczucie, o tą emocję i często można te rzeczy sobie zamieniać, a emocja zostaje taka sama i w ten sposób można uratować siebie przed, załóżmy, zbytnim skupieniem się na przykład na jednej rzeczy, tak? Gdzie często ludzie po prostu nie rozumieją tego, po co im mają być dane rzeczy, a tak naprawdę za tym stoi jakaś emocja, którą chcę zaspokoić, tak? I często można te emocje sobie zmienić, te emocje, przepraszam, uzyskać, otrzymać, nawet to zrozumieć, czy zmieniając daną rzecz, niekoniecznie gdzieś tam dążąc do najlepszej wersji tej rzeczy, tak na razie enigmatycznie, ale nie chce mi się to zagłębiać, bo to się zagłębiałem ostatnio, czy po prostu zmienić tę emocję, tak? Czy zająć się czymś innym. Ale dobra, dzisiaj myślę na temat tego, jak ważne jest w ogóle osiąganie, ale nie rzeczy, nie jakichś tam nowych poziomów, tylko osiąganie nowej po prostu wersji samego siebie. Jeżeli ktoś z Was, ja tak często miałem, coś sobie zaplanował i na przykład ten plan został zrealizowany i otrzymałeś, otrzymałaś, bądź znalazłeś, znalazłaś się w miejscu, w którym chciałaś po prostu być, bądź chciałeś, to czasem przychodzą nam przez głowę myśli typu właśnie: to już?
No właśnie. Pracowałem nad czymś 2-3 lata i co, i to już? Już to mam, już rozwinąłem, rozwinęłam się w tej kwestii i co dalej? I wiecie, zostaje w głowie taka pustka, że tak jak tutaj, nic nie słychać. Wiecie, to jest cisza, którą... To jest cisza, po prostu, wiecie, jak w ciszy nic się nie słyszy, tak? Prosta sprawa. A to właśnie jest cisza, którą jesteś w stanie poczuć i ją usłyszeć. Takie uczucie na zasadzie, dobra, planowałem, planowałam, to było moim takim motorem napędowym i dobra, zrealizowałem, zrealizowałam, co teraz? Nie wiem, co robić dalej. I właśnie, tu chodzi właśnie o zrozumienie też siebie, gdzie ostatnio, po gdzieś kolejnych rzeczach, które udało mi się osiągnąć, są to oczywiście związane rzeczy z rynkami, co obserwujecie na żywo. Zresztą też podgląd do mojego rachunku na żywo Wam też jakiś czas temu udostępniłem, gdzie widzieliście, jakie są pozycje i tak dalej, a wcześniej Wam oczywiście o tym mówiłem publicznie, co się będzie działo na rynkach finansowych, bo jest to i moją pasją i gdzieś tutaj zawodem jednocześnie. I po osiągnięciu gdzieś tutaj celu związanego z tym, że chciałem mieć jeszcze większą skuteczność, gdzieś przejść w taki większy komfort w mojej głowie podczas handlu, to gdy to właśnie osiągnąłem, zrozumiałem, że no dobra, już tu jestem i co dalej? No właśnie. I wiem, że niektóre osoby, bo też znam wiele osób, które zrobiły wiele niesamowitych, wspaniałych rzeczy, nawet na skalę światową można powiedzieć. Tak, nawet na skalę światową, bo gdzieś to na pewno idzie dalej. I te osoby często potem miały nawet depresję. No dokładnie. Zastanów się, ty, jak to? To można mieć, nie wiem, sportowe auto, samochody i tak dalej, i tak dalej, zrealizować swoje plany i mieć depresję? No można. Oczywiście, że tak, bo my jako istoty ludzkie od samego początku, nawet tak genetycznie jesteśmy zdobywcami. Wiecie, kiedyś teraz trochę się to pozmieniało, tak? Rośnie nam teraz pokolenie osób, które no średnio sobie mogą radzić gdzieś w przyszłości, bo wszystko mamy na wyciągnięcie ręki, a kiedyś o prawie wszystko każdy musiał walczyć. I mamy zakodowane nawet tak, że po prostu my chcemy dążyć do czegoś. I często ten cel, co dalej? Coś sobie zaplanujesz, zrealizujesz to. Co dalej? To jest tak ważne, żeby właśnie potem nie mieć sytuacji, w której po prostu czujesz, że po co ja to robiłem w ogóle? Bardziej ekscytowało mnie to dążenie, dążenie za tą rzeczą, za tym uczuciem. Jest też takie powiedzenie, które mówi o tym, że to powiedzenie jest następujące. To tak w 70% będzie się zgadzało. Jest ono następujące, że bardziej cieszy ten zając, którego gonimy, niż później To, że go złapiemy. Czyli zwróćcie uwagę, jak ważne jest to, żeby tym procesem się cieszyć. Czyli masz jakiś cel, marzenie, osiągnięcie, które chcesz zrealizować. Ciesz się tym, że możesz to robić, że jesteś w stanie. Ostatnio z moim przyjacielem, to pewnie gdzieś tam na moim Facebooku jest widoczne, zaproponował mi coś takiego, żeby pod koniec roku po prostu zwołać kilka osób, tak? Po prostu im to zaproponować, które mają gdzieś tutaj swoje firmy, które gdzieś mają swoje oszczędności i po prostu malutką kwotę z tego dać na osoby właśnie, które potrzebują tego wsparcia. Załóżmy osoby z chorobami, na przykład zespołem Downa, które potrzebują tego wsparcia. Załóżmy jakieś rzeczy, żeby się lepiej edukować, czy załóżmy jakieś terapii ze zwierzętami, bo są też takie terapie dla takich osób. I wiecie co? I życzę każdemu, żeby był w stanie pomagać innym i też poznać życie osób, które właśnie są gdzieś potrzebujące, tak naprawdę potrzebujące. Nie, że kurwa komuś się nie chce szukać pracy, czy wiecie, czy po prostu ma 1000 wymówek, że się nie da, bo takie osoby w ogóle mnie nie interesują. Tylko właśnie osoby, które są naprawdę już od początku mają, nazwijmy to, no troszeczkę trudniej. I gdy widzisz, spotykasz takie osoby, szanujesz je za to, że one idą do przodu, za to, że chcą się rozwijać, się nie poddają. A ludzie, którzy często mają wokół siebie wszystko, osiągają kolejne rzeczy, to potem potrafią powiedzieć, że ich życie jest złe, bo nie wiedzą co dalej. Serio? Może zmień punkt widzenia. Spójrz na to, kto co osiąga, kto z jakimi trudnościami też się zmierzał. Nie chodzi tutaj o porównanie, tylko porównywanie, tylko o taką zdrową motywację. I zobacz, jak ty masz dobrze. Teraz mnie oglądasz i co? I co im powiesz, że czegoś się nie da? Gdzie teraz nawet ostatnio jakiś Nepalczyk wszedł chyba na K2 jako jedyny na świecie. I ludzie zawsze będą gadać. Gadać to jest bardzo, bardzo ładne słowo na to, co się często dzieje. Zawsze będą gadać, że się nie da, dopóki ktoś tego nie zrobi. Czyli pamiętajcie też o tym, że doceniajmy to, co mamy. Jutro jest poniedziałek. Idziesz do pracy, czy do swojej firmy, czy nie wiem, czy się zastanawiasz, co teraz zrobić w tym wszystkim, jak gdzieś tam wszystko zostało pozamykane i wiele osób bardzo cierpi z tego powodu. To trzymam oczywiście za was mocno kciuki, ale jutro jest poniedziałek, kolejny poniedziałek, kolejny początek nowego tygodnia, który możesz coś zmienić, zaplanować coś, czy się daje rozwinąć. A może już jesteś w miejscu, w którym po prostu już masz to, czego chciałeś, ten stan w głowie, czy ten stan fizyczny wokół siebie. A może w ogóle nie interesują cię rzeczy fizyczne, tylko rzeczy mentalne, rzeczy związane z twoją psychologią. Jeżeli to masz, doceńmy to, nie zapominajmy o tym, że tak naprawdę my żyjemy w raju. Ktoś teraz powie, nie, no co gość gada. No tak, kiedyś z Philem o tym gadaliśmy. Phil udostępnił taką statystykę.
Gdzie chyba 3 na 2 czy 3 na 7 osób na świecie mają dostęp do bieżącej wody. Więc nie mów mi, że nie żyjesz w raju. Jeżeli chodzi o internet. Akurat internet jest nawet często tam, gdzie nawet nie ma dostępu do wody. To jest w ogóle paranoja, tak? Że ludzie są w stanie dać za jakiś diament kilkanaście milionów, a gdzieś brakuje wody. Kiedyś będzie tak, że woda będzie droższa, ale to już za kilkaset lat pewnie. Oby tak nie było. A zwróćcie uwagę, gdzie my żyjemy. Możesz stać rano, możesz mnie teraz oglądać, możesz mi napisać komentarz, że gadam bzdury, że się z tym zgadzasz, że może do czegoś cię to nakłoniło. I to jest niesamowite. Jak to zrozumiałem, gdzie jesteśmy, mimo jakichkolwiek problemów, które mamy, czy wyzwań, to doceńmy to, co mamy. I wiecie co, tu nie chodzi o to, żeby teraz mówić, że jest super, nic nie róbmy. Tylko żeby zauważyć to, dzięki temu, że to zauważymy, wykorzystać to i kroczek po kroczku się rozwijać. Bo to, że mamy, nie wiem, jakie macie do tego podejście, ale po prostu dzielę się swoją opinią. To, że mamy jedno życie takie, jak mamy teraz, że możemy te wszystkie rzeczy robić, to jest niesamowite. I nie patrzę na to z poziomu siebie, gdzie czuję się po części zadowolony z tego, co jest wokół mnie, z tego, co się gdzieś tam dzieje w moim życiu, tylko po prostu z poziomu tego, że ja też po prostu gdzieś musiałem zacząć. I wiem, że gdybym teraz miał takie podejście, przepraszam, gdybym wtedy miał takie podejście jak teraz, żeby to wszystko bardziej docenić, zrozumieć i się nad tym zastanowić, zaplanować, uczyć się w tym kierunku, w którym właśnie chcę iść, to bym był tam może nawet dużo szybciej niż teraz. Ale to nie jest też po to, żebym się użalał, tylko po prostu po to, żeby może komuś z was, wiecie, dać taką iskierkę do działania, taką chwilową motywację. Bo ja też kiedyś dużo oglądałem właśnie osób. Część osób mówi o tym, że a, coache, no po co oni to robią i tak dalej. Mi takie osoby pomogły. I co mnie interesuje zdanie innych, skoro u mnie to zadziałało. Wiecie, nie mam zamiaru mówić, że tak nie było, bo tak było. Ktoś tam mówi, nie, no co za gościu bzdury gada, coś tam gada o marzeniach, nie? Ja to oglądałem, robiłem, działałem, nie poddawałem się. Teraz bardzo się cieszę, że jestem w miejscu, w którym jestem, też wokół osób, w których jestem, które się rozwijają, gdzie też ja się rozwijam, wszyscy wokół. To ja mam na myśli właśnie te osoby, które są w instytucie. To jest świetne, że potem jak już tworzysz środowisko z kimś, gdzie wspólnie razem wzrastacie, to jest rzecz, która daje ci taką siłę, że nie ważne co się stanie i tak się nie poddasz. Dobra, kochani, życzę wam udanego tygodnia. Napiszcie w komentarzu, co planujecie na ten tydzień. Ja planuję zaraz jeszcze chwilkę pojeździć, a później już wracam.
Wracam, wracam, trochę odpocząć. Wieczorem może jeszcze zrobię analizę rynku Bitcoina dla forumowiczów. A publiczna będzie w poniedziałek. Chyba że dzisiaj będzie coś się działo bardzo, bardzo ważnego. <laughs> Dobra, kochani, życzę Wam udanego tygodnia, trzymam za Was kciuki. Wiem, że teraz jest sytuacja, jaka jest. Wiele osób chciałoby być inaczej, żeby było inaczej. Też bym chciał, żeby było inaczej. Zdecydowanie. Ale trzymam za Was kciuki, żeby każdy, gdzieś tutaj, na przykład, nie wiem, Twój biznes jest zamknięty czy coś, to trzymam po prostu kciuki, żeby się to w końcu ułożyło, <clears throat> żebyś Ty to ułożyła, bo samo się oczywiście nie zrobi. I żebyście po prostu byli zadowoleni z każdego dnia. A jutro, poniedziałek, fantastyczny tydzień będzie. Do usłyszenia, kochani, pozdrawiam Was serdecznie z lasu. Bo życie to nie tylko <laughs> piękny samochód i nie wiem, i rozmowy o rynkach finansowych. To też jest czasem las, zmarznięty tyłek i po prostu robienie tego, co się robiło zawsze. <laughs> Cześć, miłego weekendu, hej.